Cześć, witajcie w kolejnym dniu wyzwania. W kolejnym dniu, gdzie tematem mamy element ziemi, co jest dla mnie osobiście bardzo ważnym elementem, najważniejszym elementem pośród wszystkich żywiołów i pośród wszystkiego, co po prostu mnie otacza, bo zauważam, jako że dzisiaj mam strasznie chujowy dzień, praktycznie cały dzień na irytacji i na zdenerwowaniu, a dzisiaj go kończę powoli, ze zrozumieniem też, bo robię sobie taki wewnętrzny obrachunek i właśnie to jest moim uziemieniem. Też byłem niedawno na spacerze na boso, a że jest trochę zimno, słuchajcie, to, to tak naprawdę tak z dziesięć minut postałem i mówię, dobra, spadam, bo no bo już moje nogi mi krzyczały tutaj, że o, po prostu kość, nie? Aż do kości po prostu było zimno, więc puściłem to i wróciłem. No i postanowiłem, że nagram się tutaj na e, mojego bloga, e, podzielę się e, sobą z wami. Mm, I właśnie, i niezależnie w jakim stanie ja się znajduję, po prostu nagrywam siebie, bo jak to się zobowiązałem przed sobą i tu przed wami, że będę nagrywał chociażby te minutowe filmiki po to, żeby się przełamywać, po to, żeby widzieć siebie przed kamerą, ale też mieć świadomość tego, że wy mnie oglądacie i przełamywać ten wstyd. I będę sobie to powtarzał, bo to procentuje, widzę to z każdym filmem więcej. Jestem coraz bardziej pewny siebie w tym, co robię. I jeszcze widzę, abym po prostu popracował nad tematami, bo w tym momencie zauważam w sobie, że na przykład temat, który rzuca Karol, ja odpowiadam na ten temat, nie? I tu jest jakby powiązanie i to jest mi łatwiej wtedy, nie? I jest mi łatwiej jakby wystartować z nagrywaniem. A, jeśli, a jak już się skończy wyzwanie, więc tam już będę po prostu starał się iść z czucia i z inspiracji, tak? To, co mnie inspiruje, co odkrywam i po prostu dzielić się tym na moim blogu szerzej, być może dłużej, jeśli będę miał na to czas również, <clears throat> bo ostatnimi czasy też zmieniłem rodzaj pracy i w ogóle tak mam, że praktycznie cały dzień mnie nie ma i wracam do wieczorem. Jest, zresztą mamy teraz egipskie ciemności zimowe, więc jest Mocno trudny, mocno trudny czas, <clears throat> który i tak według siebie uważam, że przechodzę go nader łagodnie. A to dzięki właśnie tej dyscyplinie, dzięki praktykom medytacji, jogi i zimnym prysznicom z rana, bo słuchajcie, mam coś takiego w sobie, że już ten umysł jakby odpalony rano, on już mi podpowiada, ej, a może tak byś ciepło se odpalił, a weź sobie ten ciepły prysznic odpal i nic się nie stanie. <laughs> Ale później wchodzi, wiesz, ten, wiecie, wchodzi ten jakby, e, kurczę, bo tu wysyłają jakieś, przepraszam, e, wchodzi ten umysł jakby e, taki, który sobie zaprogramowałem, że nie ma bata, zimny prysznic z rana to jest lepsze jak słodka herbata. No więc e, te myśli jakoś odganiam i to już jest moje takie z obserwacji, mm, zauważam, że po prostu jak te myśli się pojawiają, to ja w nie nie wchodzę, aha, to sobie sam, sam se pitul, a ja idę pod zimny prysznic, więc to już jest zajebista według mnie takie wzmocnienie relacji ze sobą samym. No więc to tyle, co chciałem dzisiaj tutaj powiedzieć. Pozdrawiam wszystkich uczestników kursu, Karolo i, i Agatko. No i czekam po prostu na kolejne dni, na kolejne tematy, ponieważ te ostatnie o elementach, o żywiołach bardzo są mi bliskie. Ja bardzo to czuję i fajnie, że, on, że są takowe. Więc jeszcze raz dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.